Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Ponad niebiosa sięga Jego chwała, niech będzie pochwalone imię Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli idziesz przez życie z Panem Bogiem i pragniesz żyć zgodnie z Jego wolą, pamiętaj, że On cię nigdy nie opuszcza. Jest zawsze blisko ciebie. Panie, chcę wyrazić Ci wdzięczność za dzień, który mi dałeś, a który już się skończył. Panie, dodaj mi sił do znoszenia trudów każdego dnia i do przyjmowania tego, co się wydarzy. Ty sam kieruj moją wolą, przyciągając ją do siebie i ucz mnie co dzień, jak mam wierzyć w Ciebie, jak cierpieć i jak przebaczać z miłością Twoją w moim sercu. Wszechmogący Boże, bądź z nami tej nocy, abyśmy jutro z Twoją pomocą wstali i radowali się ze zmartwychwstania Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dopomóż mi, Panie, aby serce moje było miłosierne. Dopomóż mi, Panie, aby serce moje było miłosierne.
Niech odpocznie miłosierdzie Twoje we mnie, o Panie mój. Niech odpocznie miłosierdzie Twoje we mnie, o Panie mój. Jezu mój, przemień mnie w siebie. Jezu mój, przemień mnie w siebie, bo Ty wszystko możesz. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Duchu Święty, pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Pan Cię odnawia, Bóg Cię nie odpycha od siebie. Pan przychodzi, by spotkać się z Tobą. W Twoje ręce, Ojcze, powierzam ducha mego. W Twoje ręce, Ojcze, powierzam ducha mego. Bóg miłością jest, Bóg miłością jest, Bóg miłością jest. Bóg miłością jest, Bóg miłością jest.